Tak mówi Pan. Wróć, Izraelu, do Pana, Boga Twojego. Upadłeś bowiem przez własną swą winę. Zabierzcie z sobą słowa i nawróćcie się do Pana. Mówcie do Niego. Usuń cały grzech, a przyjmij to, co dobre. Zamiast cielców dajemy Ci nasze wargi. Asyria nie może nas zbawić. Nie chcemy już wsiadać na konie, ani też mówić nasz Boże do dzieła rąk naszych. U Ciebie bowiem znajdzie litość sierota. Uleczę ich niewierność. Szczodrze obdarzę ich miłością, bo gniew mój odwrócił się od nich. Stanę się jakby rosą dla Izraela, także rozkwitnie jak lilia i jak topola zapuści korzenie. Rozwiną się jego latorośle. Będzie wspaniały jak drzewo oliwne, woń jego będzie jak woń Libanu. I wrócą znowu, by usiąść w mym cieniu, i zboża uprawiać będą, winnice sadzić, których sława będzie tak wielka jak wina libańskiego. Cóż ma jeszcze Efraim wspólnego z bożkami? Ja go wysłuchuję i ja nań spoglądam. Ja jestem jak cyprys zielony i mnie zawdzięcza swój owoc. Któż jest tak mądry, by to pojął, i tak rozumny, aby to rozważył? Bo drogi pańskie są proste, kroczą nimi sprawiedliwi, lecz potykają się na nich grzesznicy. Moi kochani, to jest bardzo ważny fragment o nawróceniu ze Starego Testamentu. Tutaj bowiem prorok mówi w imieniu Pana Boga, że przy tym nawróceniu mają nawracający się zabrać ze sobą słowa i zamiast składania cielców mają złożyć ofiarę ze swoich warg, czyli mają wyznać przed Bogiem swoją winę i uznać Boga, który jest dobry i który się nimi opiekuje, który im przebacza i ich zbawia. Co takiego mówią ci nawracający się? Mówią: Asyria nie może nas zbawić, nie chcemy już wsiadać na konie, ani też mówić nasz Boże do dzieła rąk naszych. Czyli nie pokładają nadziei w jakichś układach politycznych, gospodarczych czy towarzyskich. Nie mówią też, że sami poradzą sobie, tylko mówią: u Ciebie, Boże, znajdzie litość sierota. I mówią to szczerze, mówią to, ponieważ są do tego głęboko przekonani. Widzą, że tak rzeczywiście jest. To Bóg okaże im litość.
I natychmiast, zaraz w następnym akapicie, Pan Bóg na takie wyznanie odpowiada: uleczę ich niewierność, szczodrze obdarzę ich miłością, bo gniew mój odwrócił się od nich. Czasami wydaje nam się, że to dotyczy jakiejś bliżej nieokreślonej przyszłości. Tymczasem tak jest natychmiast, tak jest od razu. Jak tylko się uniżymy przed Bogiem i Go przeprosimy, Bóg natychmiast okazuje nam dobroć i zwraca ku sobie nasze serce. No i ten ostatni akapit, który to wszystko podsumowuje, gdy Bóg mówi, do czego to wszystko doprowadzi, czyli ta Jego litość doprowadzi do wielkiego dobrobytu, do wielkiego spokoju. Będą mogli spokojnie do końca swoich dni zboża uprawiać, winnice sadzić, ich sława będzie wielka jak wina libańskiego i tak dalej. Oto co się dzieje, kiedy zamiast szukać jakichś sposobów samemu, przychodzi się po prostu do Boga, wyznaje się swoją wiarę i ufnie się Jemu powierza. Bóg natychmiast okazuje nam miłosierdzie. Tobie, Panie, niech będzie cześć, potęga i chwała na wieczność całą. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.